Cześć wszystkim, z tej strony Iza, Głęboka Świadomość. I dzisiaj ponownie rozmawiam z Jarkiem Stadnikiem z firmy Biochem. Cześć Jarek.
Cześć, witajcie serdecznie.
I znajdujemy się dzisiaj w studiu tatuażu w Orakonie na Wawrzyńca 19 w Krakowie. I dzisiaj będziemy mówić o CBD, czyli o kannabidiolu, który pozyskuje się z konopi, właśnie w kontekście pielęgnacji skóry, a także w pielęgnacji skóry z tatuażami. W jaki sposób olej z konopi wpływa na skórę?
Olej z konopi, czyli olej z nasionek konopnych, z roślinek konopnych. Najczęściej wykorzystywany jest do celów spożywczych, ale w rzeczywistości też może być wykorzystywany na atopowe zapalenie skóry, na łuszczycę, na wszelkiego rodzaju problemy dermatologiczne, nie tylko do celów spożywczych.
A CBD?
No, kannabidiol, który występuje w kwiatostanie konopi, zazwyczaj siewnych, ale też indyjskich, chociaż w Polsce może być to przeważnie konopi siewnych ze względu na regulację z THC, jest wykorzystywany również do celów kosmetycznych, ale on całkowicie już inaczej oddziałuje na skórę, na przykład przy tatuażu, gojeniu się tatuażu, czy właśnie atopowym zapaleniu skóry, ponieważ dzięki swoim właściwościom neurologicznym bardzo fajnie wchłania się i aktywuje procesy naprawcze przez właśnie wiązania neurologiczne.
Czyli jeśli ktoś zrobił sobie dopiero co nowy tatuaż, to taki produkt z CBD może być wskazany właśnie do pielęgnacji skóry.
Jak najbardziej. Ja osobiście niedawno robiłem sobie tutaj taki tatuaż, dosyć taki sporej wielkości pewnego rodzaju smoczycę i sam ostatnio testowaliśmy nasz krem, maść konopną właśnie z kannabidiolem, 1000 mg CBD na 100 ml produktu i byłem bardzo mile zaskoczony, zresztą większość moich znajomych byli mile zaskoczeni, że tak świeży tatuaż tak szybko się goił, więc jak najbardziej kannabidiol czy w stanach zapalnych skóry, czy przy nowotworach skóry ma swoje zastosowanie. Zresztą jest taka historia związana z Rickiem Simpsonem, RSO, tak zwany olej RSO, często stosowany do nowotworów. Rick Simpson to jest postać ze Stanów Zjednoczonych, człowiek, który w tym momencie chyba około 60, 70, no między 60 a 70 lat jeździ po całym świecie i opowiada swoją historię na temat właśnie nowotworu skóry, którego wyleczył właśnie olejem RSO, czyli wyciągiem z ekstraktu konopi akurat indyjskich, chociaż też może być konopi siewnych, nakładanych bezpośrednio na stany nowotworowe, na trudno gojące się rany i dzięki właśnie takiemu zastosowaniu tego oleju bardzo szybko powrócił do zdrowia. On oczywiście też stosował go doustnie, ale na początku jego pierwsze przygody z tym olejem były bezpośrednio na skórę, więc to jest jeden z niezłych dowodów pokazujących na to, jak na przykład taki produkt z CBD czy z THC, akurat tutaj mówimy o CBD, czy ogólnie oleje również z nasion konopi, jakby nie patrzeć, Regenerują bardzo szybko komórki, czy nowotworowe, czy komórki skóry.
Czyli taki produkt z CBD jest lepszy od na przykład zwykłego kremu do pielęgnacji skóry po tatuażu? Czy przyspiesza ten proces regeneracji i gojenia się skóry?
Ciężko mi powiedzieć, ponieważ ja nie jestem tatuażystą ani ekspertem, prawdę mówiąc, i też nie mam takich tatuaży tak bardzo dużo, ale widać po prostu na moim doświadczeniu, doświadczeniu moich znajomych, wydaje mi się, że jak najbardziej tak, więc moim zdaniem warto to sprawdzić ze względu na to, że to jest jak pewnego rodzaju nowość, a produkty, które nie zawierają w sobie, nasze na przykład produkty maści konopne czy olejki CBD, które nie zawierają sztucznych dodatków czy alkoholu, myślę, że jak najbardziej wspomagają ten proces.
A co w takim razie z podrażnieniami skóry? Czy spotkałeś się może z czymś takim, że CBD albo jakiś inny produkt z konopi właśnie wywołał jakąś reakcję niepożądaną, czy jest to raczej bezpieczne do stosowania?
Myślę, że w 99% jest bezpieczne, chociaż zdarzają się osoby, które mają uczulenia na produkty konopne, ale jest to duża, duża, że tak powiem, rzadkość.
No właśnie, a twoim zdaniem lepiej jest zastosować krem czy maść? I tak naprawdę czym te produkty się różnią?
No maść jest bardziej skoncentrowana, to na pewno, jest bardziej tłusta i jest bardziej do celów medycznych. Akurat ten produkt, który tutaj mamy, za chwilę Wam pokażemy na nagraniach, jak jest stosowany, jak wygląda. Szkoda, że nie możecie powąchać, bo naprawdę pięknie pachnie. Jest bardziej do celów medycznych, natomiast krem jest do celów na co dzień, tak?
Czyli w takiej pielęgnacji regularnej skóry, jeżeli nasza skóra już jest zagojona po tatuażu, też stosowanie kremu jako takiego wsparcia, żeby na przykład tusz się zachował dłużej w skórze, też jest to wskazane.
Tak, oczywiście. Myślę, że jak najbardziej. Co prawda jeszcze kremów nie wprowadziliśmy pod naszą marką, ale planujemy wprowadzenie jak najbardziej kremów i dla tatuaży, i do codziennego użytku, dezodorantów, peelingów, budyniów i tak dalej, i tak dalej. Wszystko na bazie naturalnych kosmetyków i na bazie czy oleju z nasion konopi, czy kannabidiolu, czyli CBD.
A jakie jeszcze inne właściwości pielęgnacyjne bądź lecznicze ma CBD, jeśli chodzi o skórę?
No, przede wszystkim odżywcze, regenerujące, nawilżające. No tutaj tak naprawdę korzyści jest bardzo, bardzo dużo. Z tym, że jeśli chcielibyście się dowiedzieć szczegółów, to zapraszam na naszą stronę, na blog biohemp.pl czy medycznamarihuana.com, bo tam bardzo dużo piszemy na temat kosmetyków i tam myślę, że można by było więcej szczegółów odnaleźć.
Takich produktów, z tego co kojarzę, na rynku nie ma dużo. Już samych kosmetyków do pielęgnacji skóry z tatuażem myślę, że jest dość ograniczona ilość, a takich typowo z CBD myślę, że nie wiem, czy wy macie jakąś linię osobną dla tatuażu, czy po prostu wystarczy kupić zwykłą maść z konopi i to jest też bardzo dobry produkt wtedy do tatuażu.
No jeszcze nie wprowadziliśmy, bo tak naprawdę wystarczy, tak jak mówisz, kupić zwykły produkt do codziennego użytku. Planujemy wprowadzić takie mniejsze właśnie opakowania, powiedzmy 30 ml, bo w tym momencie mamy 100 ml, więc to są maści duża ilość, bardzo wydajna, nie tylko na okres gojenia się tatuażu, ale spokojnie jeszcze na 4 miesiące do pół roku można ją wykorzystywać. Więc myślimy nad tym, żeby po prostu przepakować to w mniejsze opakowania i dedykować to do tatuażu, ale nie musi tak być, tak? Poza tym można też korzystać z olejków CBD 5 czy 10%, które co prawda mają zawartość 10 ml, ale są bardzo mocno wydajne, bardzo szybko goją stany zapalne, nawet jakieś problemy dermatologiczne, prawda? Czy raki, czy wyskakujące jakieś stany zapalne skóry. Niesamowicie w ciągu tak naprawdę jednego wieczora, kiedy nakładamy sobie powiedzmy na noc taki olejek CBD 5% są w stanie zahamować stan zapalny bardzo szybko, tak?
Czyli tu mówisz o stosowaniu takim na skórę, bo mówiliśmy wcześniej o maści, ale też mamy ten olej CBD, który jest w kroplach i raczej większość osób stosuje to doustnie.
Tak. Najczęściej stosujemy doustnie, ponieważ CBD w formie olejku doustnego działa przede wszystkim antyzapalnie, wyostrza umysł, reguluje ciśnienie, w sumie obniża to ciśnienie, działa antynowotworowo, uspokaja człowieka, poprawia sen, działa przeciwbólowo, jeśli chodzi o ból neurologiczny, neuropatyczny i tak dalej, i tak dalej. Więc możemy je stosować ten olejek dwojako, tak? I bezpośrednio na skórę i oczywiście też doustnie w celu osiągnięcia pewnego rodzaju homeostazy w naszym organizmie.
A czy jest jakiś sens, żeby podczas gojenia się tatuażu stosować też taki olejek CBD doustnie, czyli jakby wtedy na dwa fronty działać, bo i smarować skórę na zewnątrz i też po prostu dawkować sobie krople na śluzówki?
Myślę, że jak najbardziej tak, oczywiście, że tak. Przede wszystkim myślę, że warto też stosować CBD podczas tatuażu, podczas robienia tatuażu, ponieważ ono, tak jak mówię, uspokaja, reguluje, działa przeciwbólowo, tak? Więc na pewno tego rodzaju sesja tatuatorska będzie przebiegała przyjemniej.
Tak, no to jest też ciekawe spostrzeżenie, bo tak jak mówisz, CBD ma działanie przeciwbólowe, więc myślę, że w przypadku osób takich bardzo wrażliwych na ból albo gdy sesja trwa bardzo długo i ten ból czasami się faktycznie już staje ciężki do zniesienia, może być to spoko sięgnąć po taki sposób. Na koniec już tej rozmowy, gdzie można takie produkty kupić?
Ja serdecznie zapraszam do nasz sklep internetowy biohemp.pl oraz medycznamarihuana.com, ale z tego, co rozmawialiśmy, to też zapraszamy na Głęboką Świadomość, ponieważ już w tym momencie olejki CBD są dostępne na portalu Luizy oraz niedługo pojawia się też maść konopna, więc możecie też wspierać portal głębokaświadomość.pl, więc zapraszam serdecznie do wspierania naszych inicjatyw.
Ja zapraszam również i polecam szczerze spróbować sięgnąć po takie produkty, bo z mojego doświadczenia faktycznie jest tak, że te produkty z CBD bardzo przyspieszają ten proces. No i też do pielęgnacji stałej ten kolor też się dłużej utrzymuje wtedy w skórze. Także jeśli nigdy nie mieliście do czynienia z takimi produktami, a tatuujecie się, to CBD może Wam fajnie w tym wszystkim pomóc. To dziękuję Tobie, Jarek, za rozmowę i do następnego razu i do zobaczenia.